Maseczek, kombinezonów i specjalnych ochronnych okularów nigdy dość, bo lekarze, ratownicy i pielęgniarki muszą je zmieniać nawet kilkadziesiąt razy w ciągu doby. Stąd decyzja o dodatkowych pieniądzach i wsparciu.
Cały czas pracujemy, analizujemy sytuację w, w zakresie i budżetu województwa, w jaki sposób możemy wesprzeć działanie szpitali, działanie służby zdrowia, a z drugiej strony już w tej chwili przygotowujemy się do, do pewnych działań związanych z, z funduszami unijnymi, z R P O. No, cały czas płynnie chcemy reagować, przekazując te środki, które, które możemy przekazać. Wiemy, że sytuacja jest trudna, bardzo mocno angażują się w nie także mieszkańcy. Z tego miejsca chciałbym bardzo mocno podziękować tym wszystkim, którzy własne środki przekazują, przekazują sprzęt na pomoc służbom medycznym. To jest bardzo ważna akcja.
Pomaga samorząd, ale i ludzie skrzykują się na portalach społecznościowych, sami szyją maski w domach i firmach. Organizują zbiórki, przywożą sprzęt oraz jedzenie dla pracowników szpitali. Nowa sytuacja wyzwoliła nową, pozytywną energię.